Dziadek, chodź zobaczysz grzyby. Zobaczymy dziadka reakcję, ale to stary grzybiarz to. Nie będzie zaskoczenia.
No pięknie.
Powiedz, zbierałeś kiedyś?
Co?
Zbierałeś kiedyś te na przykład?
No to trzeba.
Bo no właśnie nie do końca, bo mi ostatnio powiedzieli, że ten to jest ten ceglastopory, nie?
No.
A ten to jest modroborowik.
No.
Modroborowik ponury.
No.
On jadalny jest też.
No.
Tylko wiesz, niektórzy nie zbierają. Te koło samej drogi.
No.
Sucho, ale są.
No właśnie.
Dziwne to, ale prawdziwe.
Dziwne jak najdziwniej.
Ale zobacz tu na przykład jeszcze jakie fajne.
No, no.
Trafiliśmy w jednym miejscu. To chyba było
Ładny.
ze 20 takich o.
No, tak?
Ładnych. Ale powiedz, co to dla ciebie, no nie? Jak byłeś młody, to hasałeś po lasach.
No. No. A ten mały znalazł?
Też znalazł. Znalazł, jeden i drugi. Tak. Naszukali też grzybów. Kurczę, kamery nie włączyłem. Nie wiem jakim cudem. Przeprowadziliśmy taką krótką rozmowę na temat zbierania grzybów. Dziadek mówił, że miejsca takie, w których udało się znaleźć około 100 grzybów, można powiedzieć naraz, to żadna fraszka. Chciałem kamerę włączyć, nagrać, nie udało mi się, ale ty mówisz, że po 100 grzybów to bez problemu, tam miejsca takie były, nie?
A?
Były. Po prostu trzeba chodzić, trzeba dreptać.
No to.
A spotkałeś kiedyś wilka w lesie?
Nie.
Nie. Koledzy mówią, że spotykają. Ja nigdy. To chyba ciężko, ono mija, nie?
Tak.
To jest takie zwierzę, które człowieka będzie omijało. Też nigdy nie spotkałem. Bo ogólnie jakbyś ten miał powiedzieć tutaj po przeprowadzce, to ile lat jeździsz tutaj? Z 50? Nie. No.
Trzeba pomyśleć było.
86 minus 50, 36 lat.
Gdzie tak?
No to dziadek to jest.
Odejmij 25. Który rok? O. I będziesz wiedział.
No to 60 lat.
No.
Także 60 lat tutaj w Mazurskiej Puszczy. Fajna sprawa. Mówił, A, zamyśliłem się, bo rozmawialiśmy też o babci. Dziadek mówił, że bardzo lubiła zbierać grzyby, ale jeszcze bardziej lubiła je obierać. Ja z tym obieraniem to tak troszeczkę idzie mi ciężej, ale na wieczór będę miał robotę. No, przełamiemy się. Także tak jak mówiłem, no, te grzybki to na pewno dobrze znacie. Tutaj jest borowik ceglastopory. I ten drugi troszeczkę się różni, ponieważ nie jest pod spodem tak mocno czerwony jak ten. Tu sobie możecie spojrzeć. Ten ma troszeczkę inne ubarwienie. To jest modroborowik ponury. Tak. Dziękuję Wam za to, bo to Wy mi wskazaliście jego nazwę. Oczywiście człowiek całe życie się uczy, a i tak głupi umiera. <laughs> Także tym akcentem żegnam się z Wami. Oczekujcie filmiku niebawem, ponieważ mam dla Was dwa filmiki z grzybobrania do przygotowania. I to tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Spokojnej niedzieli. Cześć!